Siema, siema, Tori, witajcie w kolejnym odcineczku z E A F C dwadzieścia cztery Ultimate Team na moim kanale. Dzisiejszy filmik jest bardzo ważny, ponieważ przygotowałem dla nas trzy paczki do otworzenia, ale nie są takie zwykłe paczki, zobaczcie na to. Paczka rzadkiego złotego piłkarza osiemdziesiąt pięć plus, oprócz tego paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus i na sam koniec paczka R T T K lub Pioniera osiemdziesiąt cztery plus. Wy chyba wiecie, jaka to jest mocna paczka. Dzisiaj sobie to wszystko otworzymy, więc wy szybko zostawiajcie łapę w górę, a ja już przechodzę do pierwszej paczki i ją otwieram, ok? Daję wam trzy sekundy, trzy, dwa, jeden, mam nadzieję, że łapeczka zostawiona i co my tutaj będziemy mieli? Oczywiście zagramy też sobie jakiś meczyk na początek Holandia, eś, o Van Dijk! Ja cię kręcasz, poprawię kamerkę. Byłem pewny, kurczę, że to już Van Dijk będzie, nie? A to niestety tylko i wyłącznie Botman. Ale spokojnie, to była najsłabsza paczka dzisiaj. Mamy jeszcze dwie lepsze, e, które też już sobie otworzymy. Jeszcze Gerard Moreno, oni są niesprzedawalni chyba niestety. E, no szkoda, ale spokojnie, spokojnie. Okej, otwieram teraz jeszcze paczkę rzadkiego złotego piłkarza osiem pięć plus, później zagramy sobie meczyk i otworzymy tą paczkę z gwarantowanym R T T K lub Pionierem. E, więc co, startuję z tą paczką, uwaga, wy jak możecie zostawcie suba na moim kanale po więcej odcineczków z E A F C, ja tutaj codziennie coś dla was wrzucam. Walker! Proszę, żeby to był Walker, no nie wierzę, znowu to Newcastle! Tym razem jest to Trippier, ale tragedia! Maksymalna ocena osiem pięć, w sensie minimalna ocena osiem pięć i dostaję znowu tą minimalną. Wcześniej minimalna ocena osiem trzy i dostałem osiem trzy. No nie jestem zadowolony na razie, jeśli chodzi o to otwieranie, ale miejmy nadzieję, że paczuszka, którą sobie zaraz otworzymy, czyli ta, odda troszkę bardziej. Wy jak to oglądacie, to jest czwartek, więc dzisiaj są nagrody za Division Rivals, ja nagrywam to dzień wcześniej w środę, więc jeszcze ich nie mam. Dlatego przydałoby się wygrać jakiś meczyk, no i te nagrody sobie troszkę lepsze zapewnić. A więc okej, moi drodzy, zobaczmy, jaki składzik będzie miał mój rywal. Ja jak coś jeszcze jestem w lidze szóstej, w ogóle nie gram tych rivalsów, więc nawet nie było jak awansować do wyższej. Mam nadzieję, że zaraz sobie awansujemy. Składzik mojego rywala jakiś mega dobry nie jest. Oczywiście nie jest też zły, żeby była jasność, no ale mam nadzieję, że wygramy to spotkanie. Ej, nie mogę się w ogóle ruszać, przysięgam. Nic nie mogę robić na moim joysticku. Nie wiem, o co chodzi, czasem mam takie dziwne jakieś lagi i widzicie, no, no i to jest przerąbany mecz. Okej, teraz mam nadzieję, że wszystko już śmiga, ale składzik tego mojego rywala jest już o wiele lepszy niż tego wcześniejszego. Na bramce w ogóle jest Lew Jaszyn, jeszcze nie grałem przeciwko Jaszynowi. Miejmy nadzieję, że strzelę mu jakiegoś gola. E, no ale dobra, życzcie mi powodzenia. Powiem tak, meczek trwa prawie już dziesięć fifowych minut, jeszcze nic się w nim nie wydarzyło. Dopiero teraz jakaś pierwsza, groźniejsza akcja i to w moim wykonaniu. Może od razu zamienimy ją w bramkę. Fede Valverde! No nie, już się przesunął bramkarzem, to byłby gol, gdyby nie ten obrońca. Kurczę, tak mało brakowało. Wow, co robi mój rywal? Ty, jakiś tutaj wyjazd od razu. <laughs> Ale to jest piła przejęta i lecimy z kolejną sytuacją. Może teraz znowu zaskoczymy. No nie, no na razie Valverde słabo. Ale Fede dostaje trzecią szansę, tym razem podał już dużo lepiej do Gowę. No i teraz Forlan musi tylko dopełnić formalności. jeden do zera, moi drodzy. Ale my chcemy szybko zdobyć drugą bramkę, żeby ustawić sobie ten mecz jeszcze lepiej. Gowę uderza po długim słupku. Szybka odpowiedź i dwa do zera. Kurczę, ładnie idzie. Rozpędzamy się z kolejnym kontratakiem. Marchisio w posiadaniu piłki. Wycofanie przed pole karne. Jest tutaj Valverde, proszę. Ej, no kurczę, już na siłę nieraz próbuję strzelić tym Valverde gola, ale to nie chce wpaść, chociaż może teraz Gowę.
Kurde, było blisko. Bardzo ładne podanie do Forlana. Wychodzi sam na sam z bramkarzem i to musi być trzecia bramka. Nie trafiam tego, kurczę. Zamiast już zakończyć ten mecz, strzelić na trzy zero, chłop pewnie by zrage quitował, mieć już spokój. No to tak musimy się męczyć i nie zdziwię się, jak zaraz jeszcze stracę bramkę, nie? Bo zazwyczaj tak się niewykorzystane sytuacje mszczą. No i właśnie o tym mówię, ale na szczęście jeszcze jakoś z tego wychodzimy. Cała wolna druga strona, próbujemy przerzucić piłkę, ależ podanie Kola do Marchisio. Czemu Marchisio przegrał tą główkę? No i przez to możemy mieć spore problemy. Teraz tutaj napastnik rywali wychodzi sam na sam z bramkarzem, ale Courtois jest świetny. Dobrze, że go mam w swoim składzie. Fede Valverde do Kola. Kol świetnie odgrywa do Govena. No i Forlan wychodzi po raz kolejny sam na sam z bramkarzem i też się myli. Nie, no to kurczę jest jakieś fatum, ja już nie potrafię wykorzystywać tych sytuacji. Jaszyn teraz trochę mnie porobił. Forlan bardzo ładnie teraz się obrócił, Goven do pustej bramki. No przecież to była praktycznie pusta bramka, gościu! Widzieliście kiedyś, widzowie, tyle niewykorzystanych sytuacji? Bo to się rzadko widuje, a teraz jeszcze zmarnowałem rzut rożny. No może teraz Valverde w końcu jakoś fajnie podasz? No, nie do końca. Proszę, strzelmy tego trzeciego gola, już nic więcej nie potrzebuję. No i to już musi być brameczka, tak jest! trzy do zera, ale czemu on mnie rage quituje? Czy on myśli, że jeszcze ma ze mną szansę? Dobra, strzelę mu czwartą i teraz już na pewno będzie musiał zrage quitować, no bo jak on będzie grał przy cztery zero, to kurczę, nie szkoda mu czasu? No to może teraz Giuly, czy to będzie tutaj od razu pierwsza akcja po rozpoczęciu pier- drugiej połowy i będzie gol? Czy chyba tak, tak, mamy tutaj cztery do zera, a typ dalej nie rage quituje. Dobra, Forlan, może być piąty gol, nie wiem ile razy dzisiaj Jaszyn będzie wyjmował piłkę z siatki, ale tym razem nie. Forlan świetnie się obrócił, no i Gowę uderza po długim słupku, ej, no i ten Jaszyn nawet jest dobry, muszę przyznać, coś tam nie coś broni. A i czemu ja tego nie przejąłem? Diego Forlan, on się bawi po prostu z tymi obrońcami, no i tak samo z Jaszynem, pięć do zera. No i Giuly czy strzeli kolejnego gola? Tak jest, no z całym szacunkiem dla mojego rywala, ale ja nie mam pojęcia, jak on znalazł się w szóstej lidze. Ja wiem, że szósta liga to nie jest jakaś za dobra liga i że tutaj też nie ma jakichś mega niesamowitych graczy, ale jednak co jak co, ten ziomek to tak mi wygląda na dziewiątą, dziesiątą ligę, nie? Czyżby to był pierwszy gol mojego przeciwnika? Tak! sześć do jednego, może za bardzo go trochę zlekceważyłem. Pamiętajcie, że nigdy nie wolno nikogo lekceważyć, ja popełniłem ten błąd, no i przez to straciłem gola. Ale postaram się tutaj szybko odpowiedzieć, mój cel jest taki... Oj, w ogóle on już schodzi mi z bramki. Mój cel jest taki, żeby wbić mu dziesięć goli, żeby była dwucyfrówka. Powiem wam, że jest to bardzo możliwe, bo Klaus rozpędza się z kolejnym atakiem. Wycofanie do Giuliego, ten cudownie odegrał do Marchisio. Gowę, czy to będzie jego kolejna bramka? Nie! Niestety nie, ale chyba mam rzut karny, bo gość mnie sfaulował. Dobra, to co zrobię będzie bardzo głupie, ale serio. Biorę Courtois i spróbuję strzelić nim pierwszą bramkę. <laughs> Uwaga, czy to się uda? Strzelam w sam środek. Chłop się rzuci. Tak jest, mamy brameczkę. Courtois, proszę państwa, zdobywa nawet gola w tym meczu. <laughs> Co to jest za spotkanie? No to teraz Giuly się obraca cudownie po długim słupku, nie ma gola. Okej.
dziewięć do jednego, moi drodzy. No dawać, już zostały ostatnie minuty, a ja chcę mieć dziesięć goli w tym spotkaniu, żeby była dwucyfrówka. Może Forlan mnie w tym wyker-, wykeruje. No i tak też się dzieje. <laughs> Mamy dziesiątą bramkę. Oj, mój rywal próbuje mnie okiwać bramkarzem, ale zatrzymał się już na pierwszym obrońcy. I czyżby to była bramka teraz Marchisio takim lobikiem? Nie, źle to zrobiłem, mogłem normalnie strzelać. Cóż to było za szalone spotkanie, ziomeczki, no tego to chyba nikt by się nie spodziewał, więc teraz przyszedł czas na wisienkę na torcie, czyli paczkę R T T K lub Pioniera osiemdziesiąt cztery plus. No liczę tutaj naprawdę na jakąś fajną kartę, można tu trafić Haalanda, Mbappe, Dembele, dużo kozackich kart! My dostajemy fioletową, P S, let's go! Lazio, Rzym, kto to będzie? To jest Liga Mistrzów i to jest Pedro, no nie mówcie. <laughs> Overall osiem sześć, wszystko spoko. Tylko czy Lazio w ogóle awansuje? Lazio z tego co kojarzę jest w grupie z Atletico Madryt i ma szansę awansować, tylko co z tego jak Pedro jest warty trzynaście tysięcy, przecież ta karta no nie jest grywalna nawet zbytnio. No nic, no kończymy ten odcineczek w nie najlepszych humorach, co prawda, ale mam nadzieję, że fajnie wam się go oglądało i widzimy się w kolejnych odcineczkach. Do zobaczonka, pozdro!